Witam, witam z tej strony Mateusz Bushman Leśny. Chciałbym właśnie dla Was zaśpiewać, dla tych moich właśnie widzów. No, tak, znajdujemy się właśnie w scenerii garażowej, tam gdzie różne inne zespoły znane po prostu z disco polo zaczęły po prostu. Ja spróbuję swoich sił, nie? Bo tam wiele osób mnie słyszało, a wiele osób nie. I też zapro- zaprezentuję właśnie głośnik Manta firmy, nie? No, na którym sobie śpiewam tam co nieco. Dobra, no to co? Lecimy, nie? Raz, dwa, trzy. No to zaśpiewamy. Akcent przez twe oczy zielone. Pam, param. Ta na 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 nam, pam, pam. No, widzowie, pamiętajcie, subskrypcja, łapeczka w górę, jeśli się wam spodoba. Możemy więcej tak robić. Dobra. Odkąd zobaczyłem ciebie, nie mogę jeść, nie mogę spać. Jak do tego doszło, nie wiem. Miłość o sobie dała znać. Co poradzić mogę na to, że miłość przyszła właśnie dziś, że w sercu mym jest lato, a w moich myślach jesteś ty. Przez twe oczy, te oczy zielone oszalałem. Gwiazdy chyba twym oczom oddały cały blask, a ja serce miłości spragnione ci oddałem. Tak zakochać, zakochać się można tylko raz. Przez twe oczy, te oczy zielone. O, nie teraz. Jak się wam podobało? No, muszę troszeczkę bliżej, ciszej mówić. I w mych ramionach cię ukryję. U stóp ci złożę cały świat. Serce me dla ciebie bije i czeka na twój mały znak. Jeden uśmiech twój wystarczy i moje serce gubi rytm. O twą miłość będę walczył. O miłość walczyć to nie wstyd. Przez twe oczy, te oczy zielone oszalałem. Gwiazdy chyba twym oczom oddały cały blask, A ja serce miłości spragnione ci oddałem. Tak zakochać, zakochać się można tylko raz. Przez twe oczy, te oczy zielone oszalałem. Gwiazdy chyba twym oczom oddały cały blask. A ja serce miłości spragnione ci oddałem. Tak zakochać, zakochać się można tylko raz. Przez twe oczy, te oczy zielone oszalałem. Przez te subskrypcje, subskrypcje zwariowałem. Wow, wow. Więc zapraszam ciebie, mój widzu, do subskrypcji, tak. I nigdy, nigdy więcej nie, nie będziesz się nudził. Dziękuję bardzo. Jak się wam podobało?